Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny odcinek z Ligi w Speedway Challenge dwadzieścia cztery. Trzy mecze zostały nam do końca fazy zasadniczej. Dzisiaj spotkanie dwunastej kolejki, spotkanie z Falubazem, a więc po raz kolejny w tym sezonie derby lubuskie, tym razem na naszym torze. Pierwszy mecz, z tego co pamiętam, udało nam się wygrać bodajże siedmioma punktami albo pięcioma. No za chwilę sobie zobaczymy. Najpierw ustalimy skład i przejdziemy do spotkania. Tak jak mówiłem, pięcioma punktami wygraliśmy pierwsze spotkanie. Przechodzimy już do pierwszego biegu od krawężnika Hampel, Woźniak, Pawlicki oraz Waculik. No i zaczynamy od mocnego ciosu, wygrywamy pięć do jednego. Teraz przechodzimy do biegu młodzieżowego. W czerwonym kasku Stojanowski, w białym Sadurski, w niebieskim Paluch i w żółtym Oskar Hurysz. No i w biegu juniorskim mamy trzy do trzech, wygrywa Oskar Paluch, drugi Sadurski, trzeci Hurysz, zamyka stawkę Jakub Stojanowski. Bieg trzeci od krawężnika Rasmus Jensen, Jakub Miśkowiak, Jan Kwiech oraz Anders Thomsen.
I w tej gonitwie mamy wynik cztery do dwóch, a więc w pierwszych trzech biegach mieliśmy trzy różne wyniki na naszą korzyść. Bieg czwarty od krawężnika Paluch, Pawlicki, Pfeiffer oraz Sadurski. No proszę, Falubaz wygrywa pięć do jednego, niespodziewanie. Po pierwszej serii mamy przewagę tylko dwóch punktów. No derby rządzą się swoimi prawami. Teraz bieg piąty, po naszej stronie Vaculik i Miśkowiak, a naszymi rywalami bracia Pawliccy. No i nasza para dała radę braciom Pawlickim, a więc wygrywamy pięć do jednego, osiemnaście do dwunastu. Przechodzimy do biegu szóstego. Tutaj pojedziemy sobie Andersem Thompsonem, naszym doparowym Jakub Stojanowski, a rywalami Jan Kwiech oraz Jarosław Hampel.
Oj, postawiło teraz Andersa Thomsena i niestety upada na ostatnim łuku. Nie wiem, <laughs> nie wiem co ja tutaj zrobiłem. Troszkę za mocno chciałem wykantować motocykl i się skończyło jak się skończyło. Falubaz wygrywa ten bieg pięć do jednego. Mamy tylko dwa punkty przewagi i teraz przechodzimy do biegu siódmego. Bieg siódmy kończy się rezultatem cztery do dwóch. Po dwóch seriach cztery punkty przewagi. No jest ciasno, no nie spodziewałem się szczerze, że tak będzie. Rozpoczynamy teraz trzecią serię startów. Znowu bracia Pawliccy na Andersa Thomsena i Oskara Palucha. No i w tym biegu wygrywamy cztery do dwóch. Szczerze nie myślałem, że Oskar sobie poradzi chociażby z jednym z braci Pawlickich, ale się udało. I teraz bieg dziewiąty. Tutaj pojedziemy sobie Oskarem Pfeifferem w kasku niebieskim, w czerwonym nasz doporowy Szymon Woźniak, a rywalami Hampel i Kwiech.
I mamy pięć do jednego, a więc powiększamy już naszą przewagę do dziesięciu punktów. To chyba jest ten moment, w którym zaczniemy odskakiwać rywalom. W biegu dziesiątym od krawężnika Sadurski, Vaculik, Jensen i Miśkowiak. I to jest kolejne zwycięstwo pięć do jednego. Uciekamy. Teraz bieg jedenasty w kasku niebieskim Jakub Miśkowiak, w białym Piotr Pawlicki, w czerwonym Szymon Woźniak i w żółtym Jarosław Hampel. I ta gonitwa kończy się wynikiem trzy do trzech, czterdzieści do dwudziestu sześciu. Teraz bieg dwunasty, tutaj mamy rezerwę taktyczną, Krzysztof Sadurski, który całkiem dobre spotkanie jedzie. A my w tym biegu pojedziemy Martinem Vaculikiem.
Wygrywamy ten bieg. Kuba Stojanowski ostatni, a więc mamy trzy do trzech. I teraz bieg trzynasty, tutaj rezerwa taktyczna Jarosław Hampel za Przemka Pawlickiego. Jego doparowym Rasmus Jensen, a po naszej stronie Thompson i Pfeiffer. A i było naprawdę ciasno na mecie. Ostatecznie wygrywa Hampel, drugi Thompson, trzeci Pfeiffer. A więc mamy trzy do trzech. Teraz pora na biegi nominowane. No dałbym tutaj juniorów, ale chyba puścimy ich w takim składzie, jakim są. Pojedziemy Miśkowiakiem. Andersowi damy się rozjechać za ten upadek, co mu zrobiłem. Damy mu jeden bieg więcej. No nie wierzę, co ja robię czasami. Teraz Miśkowiaka rozwaliłem. <laughs> No nic. Puścimy Andersa samego. Aha, pięć zero dla Falubazu. Anders wykluczony za spowodowanie upadku.
Znowu mecz z Falubazem i niepełny wynik. No derby to jednak derby. No w piętnastym biegu puścimy Matiasa Polestady i Oskara Palucha na Hampela i Kwiecha. Zobaczymy, co tutaj nasi chłopacy zrobią. No i niespodzianka, bo wygrywają pięć do jednego. Przypominam, że ja tutaj żadnym zawodnikiem nie jechałem, a więc no nieźle sobie poradzili. Tak wygląda punktacja naszej drużyny oraz Falubazu. No widać dziury po stronie Zielonej Góry. Piotr Pawlicki trzy zero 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 trzy. No i w tabeli cały czas na drugiej pozycji Lublin cały czas no, nieuchwytny. Falubaz walczy tam z Grudziądzem o utrzymanie. Jest ciasno, także to też trzeba patrzeć, jak ta sytuacja wygląda. No i co, w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!